Dzień dobry Państwu. Dzisiaj powiem, co zrobić, by wykres sam się aktualizował po dodaniu nowych danych. Nasze dane przedstawiają sprzedaż Ferrari w pierwszej połowie 2011 roku dla USA i Niemiec. Chcielibyśmy dodać do naszych danych źródłowych Chiny. W Chinach sprzedano wówczas 378 sztuk. Zauważmy, że dopisując kolejny wiersz do danych źródłowych, wykres się nie zaktualizował. Aby dane pojawiły się na wykresie, powinniśmy rozszerzyć dane źródłowe. Teraz nasze dane są już na wykresie. Ale jak sprawić, by po dopisaniu kolejnych danych nasz wykres sam się aktualizował? Wystarczy zamienić dane źródłowe, wykorzystując obiekt Excela zwany tabelą. Pojawił się on zaczynając od wersji 2007. Aby to zrobić, zaznaczamy nasze dane i wybieramy Wstawianie tabela. Pojawi się okno Tworzenie tabeli, gdzie klikamy OK. Zauważmy, że zmieniło się również formatowanie komórek i pojawiła się nowa wstążka Projektowanie. Możemy zmienić w niej szybko styl. A teraz dodajmy nowy wiersz danych i zobaczmy efekt. Dodamy Wielką Brytanię. Widzimy, że tabela się rozszerzyła, a nowe dane pojawiły się na wykresie. Tym prostym sposobem sprawiliśmy, że wykres będzie się aktualizował za każdym razem, gdy dodamy nowy wiersz danych bezpośrednio pod tabelą. Warto w tym miejscu dodać, że odpowiednikiem tabeli w Excelu 2003 jest lista, którą wstawiamy wybierając menu Dane, Lista, Utwórz listę. Nie zmieni ona formatów komórek, ale nasz wykres będzie się aktualizował. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia innych naszych filmów.